Cześć, z tej strony Maciej, a to krótko i na temat, w którym przedstawię Wam kable sterownicze dla elektroniki przemysłowej i automatyki L I Y Y oraz L I Y C Y. L I Y Y i L I Y C Y to kable sterownicze na napięcie znamionowe trzysta na trzysta woltów o giętkich, miedzianych żyłach, w izolacji wykonanej z polwinitu izolacyjnego oraz powłoce z polwinitu oponowego, charakteryzującego się dobrą odpornością na działanie oleju. Specjalna konstrukcja kabli pozwoliła osiągnąć dużą giętkość i małe wymiary przy jednoczesnym zachowaniu wysokiej wytrzymałości mechanicznej. Przewody nadają się do układania na stałe oraz połączeń ruchomych wewnątrz budynku. Ekran w kablach L I Y C Y to plot z drutów miedzianych, ocynowanych o efektywnej gęstości krycia. Zapewnia on skuteczną ochronę przed zakłóceniami elektromagnetycznymi, co jest kluczowe w bardziej wymagających aplikacjach. Kable sterownicze przeznaczone są do pracy w systemach sterowania sygnalizacji, kontroli, w systemach komputerowych, w technice pomiarowej oraz do transmisji danych za pośrednictwem sygnałów analogowych i cyfrowych w instalacjach elektroniki przemysłowej i automatyki. Najczęściej są stosowane w sterownikach P L C, interfejsach operatora, czujnikach, przetwornikach, siłownikach, interfejsach przemysłowych, na przykład R S dwa trzy dwa, R S cztery osiem pięć, analizatorach, oscyloskopach, systemach zabezpieczeń, systemach zarządzania budynkami i wielu innych. W naszej ofercie znajdziecie wszystkie najpopularniejsze warianty przewodów L I Y Y i L I Y C Y. Dysponujemy przewodami od dwóch do dwudziestu pięciu żył, wśród których znajdują się przekroje o zakresie od zero przecinek czternaście do dwa i pół milimetra kwadrat. Wszystkie wyroby pochodzą od najlepszych producentów na rynku Bittner, Technokabel oraz T K D. Po więcej informacji zapraszam Was do karty produktów na naszej stronie internetowej, gdzie znajdziecie szczegółową specyfikację techniczną.